Cześć! Zauważyliście, że są takie osoby, które niezależnie od tego, co im się przytrafia, nawet jeżeli to są dosyć trudne wyzwania, to są bardzo pozytywnie nastawione i cały czas są w stanie zauważyć w każdej sytuacji, którą niesie życie, coś dobrego i coś, co jest dla nich takiego swojego rodzaju lekcją. Ale są też takie osoby, które nawet jeżeli dzieją się rzeczy dosyć błahe i nie wiem, nie wpływające mocno na całokształt ich życia, to bardzo to przeżywają, narzekają, zawieszają się na tym. I w ogóle wygląda na to, że ciężko im się żyje. Dzisiaj zapraszam Was na pierwszą lekcję na temat treningu pozytywnej neuroplastyczności i porozmawiamy sobie właśnie o trybie responsywnym i reaktywnym, o tym, jak działa nasz mózg, no i przede wszystkim co robić, żeby mieć fajne życie. Dobra, zacznijmy sobie od jakiejś życiowej sytuacji. Dajmy na to, że jedziemy do pracy. Jedziesz do pracy, niezależnie od tego, czy jedziesz do pracy autobusem, czy samochodem. Wyobraź sobie, że jedziesz do pracy i stoisz w korku. Samochody, wiecie, stoją, ludzie trąbią, są nerwy, ty już jesteś wkurzony od rana, bo myślisz sobie, kurde, A, znowu się spóźnię, B, dlaczego tu jest taki korek? Przecież w ogóle nie jest ta godzina, że powinny być korki. Przychodzisz do pracy, oczywiście okazuje się, że jest więcej roboty niż oczekiwałaś, więc jasne, że się z tym nie wyrobisz. Tyle jest pracy, że nawet nie możesz zjeść obiadu. Po pracy, kiedy już myślisz sobie, dobra, jadę do domu, wreszcie trochę odpocznę, co za beznadziejny dzień, dzwoni do ciebie twój partner i prosi cię, żebyś coś kupiła w sklepie. I wkurza cię to, bo ty ciągle musisz jakby robić takie, wiecie, zadania ad hoc, coś tam się wydarzy, on coś nawali, jest to po prostu wkurzające. No ale dobra, już przymkniesz się, niech taki będzie, ale już wieczorem czujesz, że po prostu ci aż cała się dygoczesz ze złości. Jesteś o krok od tego, żeby wybuchnąć i bardzo możliwe, że jeżeli twój partner powie coś zupełnie innego, to ty po prostu nagle wylejesz wszystkie żale. A teraz druga wersja tego dnia. Wstajesz rano, jedziesz do pracy. Okazuje się, że jest korek. Myślisz sobie, okej, to będę miała szansę posłuchać więcej audiobooka albo poczytać więcej w autobusie. Jest korek, przecież nie możesz na to wpłynąć. Dojeżdżasz do pracy, gdzie okazuje się, że masz więcej pracy niż oczekiwałaś. No i fakt, nie zjadłaś obiadu w związku z tym. I to nie jest okej, ale taki dzień przecież zdarza się rzadko. Fajnie, że udało Ci się ogarnąć dużo pracy. Jesteś z tego dumna, jesteś z tego zadowolona. Jedziesz do domu i myślisz sobie, wreszcie sobie odpocznę, bo miałam dosyć trudny dzień. Ale po drodze dzwoni do Ciebie Twój partner i prosi Cię, żebyś odebrała coś ze sklepu. Myślisz sobie, okej, to nie był mój plan, Ale przecież to naturalne, że pojawiają się w życiu różne nieoczekiwane sytuacje. Plus mój partner też robi dla mnie dużo małych przysług, za które jestem mu super wdzięczna. Jedziesz, załatwiasz tą sprawę i jedziesz do domu. Dzięki temu masz później czas i przestrzeń w sobie, żeby zjeść kolację z bliską osobą, a potem po prostu sobie trochę pochillować. Teraz zobaczcie, to był dokładnie taki sam dzień. Wydarzyły się te same elementy. Ale to były bardzo różne dni. I gdzie jest pies pogrzebany? Ano właśnie, w tym i jak odbieramy poszczególne sytuacje. No i to jest dosyć oczywiste, to jest najprawdziwsza prawda, że nasze reakcje determinują to, jakie mamy życie. <laughs> Haha, ale żeby to było takie proste, żeby tak można było to powiedzieć, okej, to ja już teraz będę reagować super i moje życie jest ekstra. Każdy, kto tego próbował, wie, że nie jest to takie hop-siup. I tutaj właśnie z pomocą idzie nam trening pozytywnej neuroplastyczności mózgu. Najpierw kilka faktów. W procesie ewolucji nasz mózg wykształcił różne systemy, które spełniały jego podstawowe funkcje. A jaka jest najbardziej podstawowa funkcja mózgu? Ja wiem, że teraz chciałoby się romantycznie powiedzieć kochać i być kochanym albo coś w tym stylu, ale fakty są inne. Podstawową funkcją naszego mózgu jest zapewnienie nam przetrwania. Co oznacza, że wszelkiego rodzaju bodźce, które przetwarza mózg, które świadczą o potencjalnym zagrożeniu, będą w tym mózgu potęgowane po to, aby nas przed tym zagrożeniem ochronić. I to jest super system. Niestety on ma jedną wadę. Taką, że ponieważ mózg jest wykształcony w taki sposób, aby potęgować potencjalne zagrożenia i negatywne przeżycia, te, które są pozytywne, które teoretycznie w tym aspekcie ochrony życia i zdrowia nie mają aż takiej wartości, są przez niego tak jakby bardziej przesiewane. Wyobraź sobie, że przelewasz na przykład wodę przez sito. I jak w tej wodzie znajdzie się kamyczek, no to ten kamyczek się zatrzymuje na tym sicie, to jest to negatywne przeżycie, a woda po prostu przelatuje. I tak działa nasz mózg. To znaczy, jeżeli w trakcie dnia masz jakieś pozytywne przeżycie albo jakieś fajne doświadczenie, to zazwyczaj przyjmujemy to tak na miękko, nie? No tak, fajnie, no tak, miło, nie wiem, okej. Ktoś mi przyniósł z pracy pączka, spoko, fajnie. Napiłem się fajnej kawy, no okej. Pijam kawę, jest okej. Te doświadczenia po prostu tak przelatują przez nas zupełnie zwyczajnie, ale na przykład jak się z kimś pokłócimy, albo ktoś na nas natrąbi na ulicy, albo wydarzy nam się coś, co jest mniej przyjemne, to bardzo często zostaje to w nas na dłużej. I przeżywamy to, rozpamiętujemy to. Generalnie ta sytuacja wywiera na nas większy wpływ niż te drobne, miłe, fajne rzeczy, które nas spotykają. I to nie chodzi o to, że jesteś negatywną osobą i teraz cię nie lubimy. Tylko chodzi o to, że tak po prostu działa mózg.
Tylko że jeżeli chcemy mieć piękne życie, pełne satysfakcji i radości, to warto zwracać uwagę na to, co w tym życiu jest dobre, na to, co nas czyni pełnymi, na to, co nam daje spokój i radość na co dzień. I na szczęście da się to wyćwiczyć, bo mózg jest niesamowitą maszyną, która bardzo szybko się uczy, a to dzięki swojej jednej cesze, którą nazywamy neuroplastycznością. Neuroplastyczność to jest umiejętność mózgu do tworzenia nowych połączeń pomiędzy neuronami. Właściwie na bazie tej neuroplastyczności dzieje się w mózgu praktycznie wszystko. No i teraz, jeżeli nauczymy się tworzyć takie połączenia, które odpowiedzialne są za poczucie pełni, za poczucie radości, za poczucie spokoju, za poczucie bezpieczeństwa, to nagle okazuje się, że nasze reakcje na wszystko, co nam się przydarza, są zupełnie inne niż kiedyś. Aha, to jest super wiadomość, co? Jak zatem to zrobić? Trening pozytywnej neuroplastyczności to w sumie prosta sprawa. Ja dzięki medytacjom, które dla Ciebie nagrywam, będę prowadzić Cię przez ten proces krok po kroku. Ale dzisiaj powiem tak w kilku słowach, jak on wygląda, ponieważ możesz ten proces równie dobrze robić samodzielnie. To jest super prosta sprawa, możesz to robić w każdym miejscu, o każdej porze i oczywiście im więcej tego robisz, tym szybszy progres i tym bardziej Twój mózg zacznie przestawiać się na te inne tory przetwarzania bodźców z otoczenia. Od razu jeszcze powiem, że już na kanale znajdziesz pierwszą medytację pozytywnej neuroplastyczności, więc podlinkuję ją na końcu tego filmu. A sam proces składa się z 4 kroków. Pierwszy krok to odczucie jakiegoś pozytywnego doświadczenia. I teraz super ważna sprawa. Ważne, żeby robić to dokładnie tak, jak mówię, dlatego że my te pozytywne doświadczenia w życiu posiadamy. Tylko czasem jest tak, że po prostu na nie zwracamy uwagi. Także możesz albo teraz przywołać jakieś pozytywne doświadczenie w swojej głowie, a jeżeli nawet nie możesz go przywołać, bo wszystko jest takie okropne i złe, to po prostu je stwórz. I teraz super ważna rzecz. Twój mózg totalnie nie odróżnia tego, co faktycznie się dzieje wokół ciebie i tego, co ty przeżywasz w swojej głowie. To znaczy, że wykreowane doświadczenie jest tak samo wartościowe z punktu widzenia tego, w jaki sposób mózg pracuje, jakie zaczyna produkować hormony i neuroprzekaźniki, jak doświadczenie, które faktycznie ci się przydarzyło. To oznacza, że jeżeli nawet nie czujesz, że przydarzają ci się pozytywne doświadczenia, to możesz je tworzyć w swojej głowie i dzięki temu sprawić, że Twój mózg będzie zmieniał swój fokus na przeżywanie więcej radości. No więc teraz, kiedy już masz swoje pozytywne doświadczenie, to może być drobna sprawa, na przykład To, że możesz zrobić notatkę w pięknym zeszycie. Jak ktoś się jara papierem tak jak ja, to na pewno dla niego to będzie bardzo pozytywne doświadczenie. Albo na przykład, że ktoś bliski zrobił Ci kubek pysznej herbaty. Coś drobnego, coś codziennego, coś zwykłego. I teraz, kiedy już masz to doświadczenie, to postaraj się to doświadczenie wzbogacić. To znaczy zauważyć jakby może więcej niuansów tego doświadczenia. Może na przykład możesz wyobrazić sobie, jak ta herbata pięknie pachnie. Ona pachnie trochę cynamonem, trochę owocami i jest tak przyjemnie ciepła, że kiedy chwytasz kubek, to to ciepło rozlewa się po Twoich dłoniach, ale to jest taka optymalna temperatura. Czyli zauważasz takie drobiazgi, które się z tym doświadczeniem łączą. Jeżeli to jest na przykład doświadczenie tego, że ktoś o Ciebie dba, to możesz pomyśleć sobie o tym, jak dobrze jest Ci blisko tej osoby, albo jakie satysfakcjonujące jest to, kiedy trzymasz tą osobę w ramionach. Chodzi o to, żeby wywołać różnego rodzaju reakcje, żeby poczuć tak bardziej zmysłowo dane doświadczenie, żeby poczuć je dzięki temu trochę głębiej. Bo wtedy przejdziemy do kolejnego kroku, czyli do zaabsorbowania tego doświadczenia, do spotęgowania go jeszcze bardziej. Czyli kiedy już wyobrażasz sobie tą sytuację, kiedy ktoś bliski zrobił Ci pyszny kubek herbaty, jest chłodno, a Ty możesz się dzięki temu ogrzać, czujesz zapach tej herbaty, czujesz to przyjemne ciepło, które się z tym łączy, czujesz też tą troskę od drugiej osoby, to teraz poczuj to jeszcze bardziej. Pozwól, żeby... Wyobraź sobie, że Twój mózg wkładasz do takiego naczynka, a Twój mózg jest jak taka chłonna gąbka i po prostu całym sobą czujesz to ciepło, ten spokój, tą radość, tą troskę, ten piękny zapach. I zaczynasz to odczuwać coraz głębiej i głębiej. W koniuszkach palców stóp, w rzęsach, wszędzie i bardzo, bardzo głęboko. I teraz przejdziemy do ostatniego kroku, który jest krokiem opcjonalnym, ale warto go robić, zwłaszcza jeżeli czujesz, że często i mocno przeżywasz negatywne doświadczenia. Chcę, żebyś przez moment pomyślała o doświadczeniu, które może nie jest dla Ciebie szczególnie atrakcyjne, nie jest dla Ciebie szczególnie łatwe, ale bardzo ważna rzecz, żeby się na tym doświadczeniu nie zawieszać, czyli możesz sobie przypomnieć sytuację, kiedy na przykład czułaś się osamotniona albo było Ci zimno i nie miałaś kubka z ciepłą herbatą. I teraz przyjrzyj się temu doświadczeniu tak bardziej z daleka, po to, żeby się w nim nie zanurzyć. I pozwól sobie poczuć ten kontrast, że teraz przeżywasz zupełnie coś innego. Teraz przeżywasz tą pełnię, teraz przeżywasz ten spokój, teraz przeżywasz to ciepło, teraz przeżywasz przyjmowanie troski od drugiej osoby.
I pozwól sobie, żeby te doświadczenia tak jakby się złączyły. Czyli żeby to doświadczenie pełni, doświadczenie dobra, doświadczenie radości i spokoju wchłonęło to drugie doświadczenie, które nie jest dla Ciebie tak satysfakcjonujące, które nie jest dla Ciebie tak przyjemne, które nie jest dla Ciebie tak wypełniające. I teraz bardzo ważną kwestią jest to, aby naprawdę pozwolić sobie to mocno poczuć i aby ten stan przedłużyć. To znaczy, aby przynajmniej przez kilkanaście, a najlepiej kilkadziesiąt sekund pobyć w stanie, który jest dla Ciebie sprzyjający, który jest dla Ciebie radosny, spokojny, pełny. Chodzi o to, aby dać naszemu mózgowi czas na to, aby stworzył silne połączenie pomiędzy neuronami, aby faktycznie zanurzył się w tym doświadczeniu. Bo w ten sposób właśnie będziemy przeciwdziałać temu naturalnemu systemowi, który potęguje to, co trudne bądź negatywne. Te negatywne doświadczenia często po prostu zostają z nami i ponieważ one są jakby nacechowane dużo jakby większą wagą i zupełnie inne hormony wtedy się w naszym mózgu produkują, to one zostają z nami długo i są mocne. A teraz chcemy zadziałać odwrotnie. Chcemy zadziałać z łagodnością, ale jednak przeciwdziałać systemowi, który utrudnia nasze przeżywanie życia w sposób pełen spokoju, w sposób, który jest dla nas po prostu satysfakcjonujący. Wróćmy jeszcze na moment do sytuacji z początku tego nagrania. Kiedy ten nasz bohater jechał do pracy, wydarzyły się te same rzeczy, ale reakcje były zupełnie inne. To wszystko dlatego, że w sytuacji, kiedy każda kolejna rzecz, która się przydarzała, była takim bodźcem, powiedzmy, stresowym, nasz bohater był w trybie reaktywnym. Czyli mózg był cały czas nastawiony na walkę bądź ucieczkę. Mózg był cały czas właśnie w trybie jakby palącej się na okrągło czerwonej lampki. Cokolwiek się nie przydarzało, było dla nas odpalające. Odpalało cały szereg negatywnych emocji, przeżyć, jakichś projekcji i tak dalej. Natomiast kiedy mieliśmy w sobie spokój i pełnię i wszystko, co się przydarzało, było po prostu przyjmowane na miękko, przetwarzane. To są te same zdarzenia, ale jednak nasze przetworzenie ich w mózgu było zupełnie inne. Byliśmy w trybie responsywnym, czyli w trybie pełni, spokoju pogodzenia pewnego rodzaju i po prostu reagowania na różne sytuacje z poziomu poczucia bezpieczeństwa, z poziomu poczucia spokoju, z poziomu poczucia pełni. Regularny trening pozytywnej neuroplastyczności sprawia, że zaczynasz zupełnie inaczej automatycznie reagować. A nasze życie jest pełne automatyzmów. Taka jest prawda. Co jest dobre i niedobre zarazem. Ale zobacz, jeżeli możesz zbudować taką solidną bazę, która sprawi, że cokolwiek się nie będzie działo w Twoim życiu, Ty będziesz wychodzić z zupełnie innego poziomu, jeżeli chodzi o Twoje reakcje i Twoje przetwarzanie danych bodźców, no to ja nie wiem, co może być lepszego. Ja nie wiem, co może budować piękniejsze życie, niż właśnie ta umiejętność przeżywania życia z poziomu spokoju, pełni, radości. I to jest właśnie trening pozytywnej neuroplastyczności. Obiecuję jeszcze dużo filmów o pozytywnej neuroplastyczności, które pozwolą wskoczyć głębiej w ten temat. Jeżeli podobał Ci się ten film, to zasubskrybuj kanał i daj łapkę w górę, żebym wiedziała, że jesteś po drugiej stronie. Jeżeli czujesz, że te tematy są w ogóle Ci bliskie i czujesz, że się dogadamy, to zostań ze mną. Zapraszam Cię też na Instagram Uniwersytetu Pięknego Życia. Tam codziennie dzieją się różne rzeczy i wtedy możemy być w kontakcie regularnie. Dzięki, do zobaczenia w kolejnym filmie, a ja tutaj już linkuję na dole pierwszą medytację w rytmie treningu pozytywnej neuroplastyczności. Cześć!